Dzień dobry Państwu, dziesiąta zero zero, zaczynamy geopolitycznie. Proszę Państwa, na Bliskim Wschodzie wrze. Izrael dokonał spektakularnego ataku na organizację terrorystyczną Hezbollah, eliminując jej szefa Hasana Nasrallaha. Jego następca po paru godzinach również został wyeliminowany razem z całym dowództwem Hezbollahu. Czy to koniec tej organizacji terrorystycznej? Wątpię. Ale następuje dosyć poważna zmiana układu sił. Jak Państwo wiecie, Izrael prowadzi wojnę z terrorystami od października ubiegłego roku, gdy organizacja Hamas rozpoczęła atak na osiedla izraelskie, dokonując tam rzezi. Pojawiły się głosy popierające Izrael, również i przeciwne. Pojawiły się głosy, że dość już okupowania strefy Gazy i zachodniego brzegu Jordanu. Każda ze stron ma swoje racje, ale Izrael dalej prze ku zwycięstwu i wyeliminowaniu wszystkich organizacji terrorystycznych, by wówczas usiąść z poszczególnymi państwami arabskimi do stołu i zacząć negocjować pokój. Proszę Państwa, ten pokój, który, o który tak się walczy literalnie, no nie może zapaść od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, czyli od powstania państwa Izrael. Od lat siedemdziesiątych organizacje terrorystyczne jakby z wojny przeciwko Izraelowi urządziły sobie, można powiedzieć, stałe źródło dochodu, ponieważ zarabiają na tym pieniądze. Nie jest tajemnicą, że członkowie, można powiedzieć, ta wierchuszka Hamasu są bardzo bogaci ludzie, również są finansowani przez Kreml, któremu jak najbardziej zależy na tym, żeby cały czas gdzieś w różnych regionach świata wybuchały konflikty, którymi oni by mogli sterować od Afryki właśnie przez Bliski Wschód, chociażby do Europy, gdzie przecież Kreml ma swoje wpływy. Ale, mili Państwo, to, co się wydarzyło wczoraj w Libanie, kiedy Izrael, no jakby nie patrzeć, zbombardował suwerenne państwo, które jednakże no jakby akceptowało i akceptuje egzystencję organizacji terrorystycznej na swoim terenie. Teraz co dalej? Bo Amerykanie o tym mieli nic nie wiedzieć. O tym, że Izrael przygotowuje się do ataku, Amerykanie wiedzieli, ale nie wiedzieli, kiedy go przeprowadzi. Był on przeprowadzony w największej tajemnicy, niespodziewanie i w czasie, kiedy właśnie Benjamin Netanjahu przemawiał w na, podczas posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych, dowodząc, że Izrael ma pełne prawo się bronić przed agresją terrorystyczną. Mili Państwo, gdy popatrzymy na historię tego konfliktu, to przypominają nam się sceny z filmu Monachium Stevena Spielberga, gdy organizacja terrorystyczna Czarny Wrzesień, można powiedzieć tacy protoplaści Hamasu, porwali jedenastu członków grupy olimpijskiej izraelskiej i dokonano ich masakry. Nie udało się ich odbić. Powstał film Spielberga, zresztą bardzo dobry, polecam Państwu, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. I też rozpoczęła się operacja Gniew Boży. Polegała na tym, że grupa agentów Mossadu i komandosów izraelskich rozpoczęła ściganie terrorystów po całym świecie. Ówczesna premier Golda Meir podjęła decyzję, że ci terroryści mają zostać wyeliminowani i tak rozpoczęła się operacja Gniew Boży. W tej operacji brał udział nie kto inny, a brat Benjamina Netanjahu, Jonatan. Jonatan, zwany też Joni, Jonatan zginął podczas słynnej operacji jako jedyna ofiara wymiany ognia podczas słynnej operacji Entebbe w Ugandzie, gdy izraelscy komandosi odbili wraz z zakładnikami porwany samolot, który wylądował w Ugandzie. Ta akcja przeszła do historii, też został nakręcony film. No, jak Państwo wiecie, ja często pisuję do historii bez cenzury właśnie felieton, właśnie przygotowuję kolejny felieton o jednej z operacji Mossadu. Te operacje z reguły to są gotowe scenariusze hollywoodzkie, co też zresztą przekłada się na rzeczywistość, tak? Bo i film Monachium, i film właśnie Operacja Entebbe. Później są nakręcane filmy o tym, jak agenci służb izraelskich czy komandosi wykonują zadania gdzieś na terenie wroga. Mnóstwo było takich operacji, ja sporo na ten temat czytałem i też miałem okazję nawet rozmawiać z uczestnikami tych, tych operacji. Muszę przyznać, że odważni ludzie. Nie, nie, nie oceniam tutaj w tej chwili kwestii konfliktu palestyńsko-izraelskiego, w zasadzie arabsko-izraelskiego, bo ten konflikt ma o wiele szerszy wymiar. Ale teraz co się wydarzy po, po tym ataku? No, w zasadzie Hezbollah, cała, całe dowództwo przestało egzystować. To również wskazuje na to, jak bardzo wywiad izraelski i wojskowy Aman i cywilny Mossad są zaangażowane w tropienie terrorystów. Dla Hamasu to też jest sygnał, bo stracili potężnego sojusznika. Iran jest przerażony, ale O co chodzi Benjaminowi Netanjahu? Ja chciałbym przypomnieć, że to Benjamin Netanjahu chciał zlikwidować niezawisłe sądownictwo w Izraelu, chciał mieć wpływ na to, co się będzie działo. Sam zresztą przecież nad nim wiszą zarzuty dotyczące korupcji politycznej i to dosyć poważnej. Groziło i w zasadzie chyba nawet grozi mu więzienie, ale on postanowił zostać ojcem narodu. Nie wiem, może nie chcąc splamić pamięci swojego, swojego brata, bohatera, bo Joni Netanjahu jest uważany za bohatera w Izraelu, może chciałby wygrać tę wojnę z terroryzmem, zaprowadzić pokój i wówczas cały naród będzie jemu gratulować, bo pamiętacie Państwo, jak jeszcze przed atakiem z października Izraelczycy wyszli na ulicę protestować przeciwko próbom zawłaszczenia sądów. Dokładnie podobna sytuacja jak w Polsce. Ja przyglądam się temu z zainteresowaniem, też mam przecież przyjaciół w Izraelu. Zadzwoniłem, zadzwoniłem do mojego znajomego, pytając się go, on zawsze był przeciwny Netanjahu, uważał go za takiego, bo to Polak jest żydowskiego pochodzenia, uważał mój przyjaciel, że Netanjahu to jest taki drugi Kaczyński będzie. I też zresztą Polacy żydowskiego pochodzenia, którzy mieszkają w Izraelu, tak też i przedstawiali swoim przyjaciołom, że Netanjahu zachowuje się dokładnie tak, jak zachowuje się Kaczyński, że wprowadzi dyktaturę, że skończy się wolność prasy. A przypominam, że w Izraelu i osoby na przykład ze środowiska L G B T i w zasadzie i, i prawa kobiet są bardzo szanowane, zresztą kobiety chociażby służą w armii, odnoszą tam sukcesy. Ta równość płci, równość w Izraelu jest bardzo poważnie do, się, do nie, się do tego podchodzi. I teraz nagle ci nacjonaliści, konserwatyści mieliby dojść do władzy i to miałoby spowodować, że Izrael pochłonęłaby taka dyktatura. A na to mieszkańcy Izraela zgodzić się nie chcieli. Jak wiecie, wyszli na ulicę, miliony osób protestowało w Tel Awiwie, w Hajfie, w Jerozolimie, we wszystkich miastach. No ale potem wydarzył się dramat październikowy. Teraz Benjamin Netanjahu, który będzie rozliczany z tego, czy można było nie dopuścić do tego ataku, bo to jest też ciekawa sprawa. Pojawiają się różne głosy w przestrzeni medialnej Izraela, że Benjamin Netanjahu dopuścił do tego ataku, mając świadomość tego, że może nastąpić. Wywiad izraelski donosił mu o tym, ale on ostatecznie nie zdecydował się na atak wyprzedzający, choć miał mieć szansę wykonać takie uderzenie. Nie zrobiono tego. Liczono na to, że ten atak będzie tylko taki, można powiedzieć, bardziej pozorny, że nic się poważniejszego nie stanie, że no trudno, może ktoś zginie, ale nie rozpoczynajmy wojny. Takie głosy się też pojawiły. Inni z kolei uważali, że Hamas i jego agenci wprowadzili służby izraelskie w błąd w taki sposób, aby uśpić ich czujność, odwracając ich uwagę, dlatego bez trudu przeprowadzono atak, który przy takiej potędze wywiadu izraelskiego aż budzi zastanowienie, jak to możliwe, że ci prości hamasowcy oszukali służby wewnętrzne Izraela i również wywiad, i wojskowy, i cywilny. E, e, Ja przyznam się szczerze, że też mi ciężko jest w to uwierzyć, żeby Dawid Barna, czyli szef Mossadu, nie przewidział tego, nie miał informacji o tym, że Hamas szykuje taki atak, szczególnie, że w tym ataku jednak sporo terrorystów wzięło udział, byli dobrze uzbrojeni, mieli dobre informacje. Wierzyć się w to po prostu nie chcę. Myślę, że po zakończeniu tego konfliktu dojdzie do, do rozliczeń. Ale z tego, co widzę, to Benjamin Netanjahu zamiast dążyć do zawarcia pokoju, raczej chce rozmawiać o pokoju z pozycji, że już nie będzie z kim rozmawiać o tym pokoju i wówczas ten pokój zaprowadzi wedle swojego mm, widzimisię. Gdy usiądzie z państwami arabskimi do stołu, to powie: proszę bardzo, widzicie, co stało się z Hamasem, widzicie, co stało się z Hezbollahem. Czy chcecie, żeby z wami się też tak stało? Taka groźba też może paść przy stole. A przypominam, że od czasu wojny sześciodniowej kraje arabskie cały czas pamiętają, co się wówczas stało, a teraz jeszcze przy takim uzbrojeniu, jakim dysponuje Izrael, przy okazji wsparciu też Stanów Zjednoczonych. A propos, to za chwilę, raczej nikt nie chciałby otwartego konfliktu z Izraelem. Wedle komentatorów Joe Biden jest wściekły na Benjamina Netanjahu, bo ten nie powiedział mu o tym, że chce przeprowadzić, czy też przeprowadzi konkretnie taki atak na Hezbollah. Nie uprzedził Amerykanów, bo wiedział o tym, że Amerykanie będą chcieli go powstrzymać. Bo nie chodzi o to, żeby ten konflikt podniecać, podsycać, przepraszam. Chodzi o to, żeby ten konflikt zakończyć, żeby zapanował w regionie pokój w końcu. I też Joe Biden miał taką ambicję jakby, aby doprowadzić przed końcem swojej prezydentury do pokoju w regionie. No, każdy prezydent, proszę Państwa, każda głowa państwa chciałaby zakończyć na przykład swoją kadencję jakimś spektakularnym sukcesem. I takim sukcesem z pewnością byłoby zakończenie wojny w Izraelu, czy w regionie Izraela, tak? Bo mówimy tutaj o Izraelu, o, o strefie Gazy, o Palestynie, również o innych krajach arabskich, by zapanował pokój. No a tutaj okazało się, że będzie kolejny konflikt. Czytam też w prasie izraelskiej o tym, że te niedobitki Hezbollahu i Iran odgrażają się Izraelowi, ale to są tylko, można powiedzieć, groźby, które nie zostaną spełnione. Za każdym kolejnym atakiem, poczynając od tych pagerów, przez z kolei krótkofalówki, a teraz jeszcze likwidacja Hezbollahu, bunkrów Hezbollahu położonych pod budynkami mieszkalnymi. Zobaczcie też Państwo, jaki cynizm i wyrachowanie z Hezbollahu, że oni jednak zasłaniają się ludźmi, którzy tam mieszkają, organizując swoje bunkry pod ich domami. Co ci biedni ludzie mają zrobić, tak? Nie mogą się sprzeciwić, nie mogą pójść do władz libańskich, bo władze libańskie no, też się boją Hezbollahu, więc to można powiedzieć jest jakaś kwadratura koła. Istne, istne szaleństwo. I teraz co, co dalej? Bo taka eskalacja przemocy nie, nie doprowadzi do pokoju, ale Iran będzie się bać zareagować, o tam się odgraża, ale to nie wierzę, tak, żeby tutaj to zarzewie konfliktu teraz nagle rozlało się na cały region. Szczególnie, że to, co się wydarzyło, jeżeli chodzi o przywódców Hezbollahu, może się ponownie wydarzyć, jeżeli chodzi o kolejnych innych. Myślę, że Amerykanie nie mają już wpływu na decyzję Benjamina Netanjahu, a ten chce zapewnić sobie w pewnym sensie bezkarność, bo on podczas przemówienia na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodów Zjednoczonych twierdził, że Izrael ma pełne prawo się bronić wszelkimi dostępnymi im środkami. I z jednej strony można powiedzieć, ok, jeżeli na mnie ktoś napadnie, to mam prawo się przecież obronić. Dlaczego mam pozwolić, żeby ktoś napadł na mój dom, zaatakował moją rodzinę, mam pełne prawo się bronić. Ale z drugiej strony też pamiętajmy o tym, że to trochę wygląda tak, jak e, mieszka się w pewnym, pewnej mikrospołeczności, na przykład na wsi, tak? I na tej wsi jest dziesięć domów, ale na środku stoi jeden okazały dom. W tym domu mieszka sąsiad, który terroryzuje wszystkich dookoła.
Bo to się mniej więcej do tego sprowadza. Terroryzuje wszystkich dookoła, mówi, że będzie tak jak on chce, że proszę bardzo, sobie uprawiajcie swoją ziemię, ja będę uprawiać swoją, ale też i jakby kawałki waszej ziemi też ja będę uprawiać. Ponieważ to jest moja ojcowizna i kiedyś mi została odebrana. To, że teraz ją macie, to nie oznacza, że ja nie mogę jej uprawiać, a plony są moje. No więc się oczywiście wszyscy sąsiedzi burzą na wsi, jednoczą się przeciwko temu sąsiadowi, ale wiedzą, że on jest potężny, silny, ma dużo pieniędzy i co rusz wybuchają jakieś konflikty. I teraz jeden z sąsiadów nie wytrzymuje i dokonuje napadu, co jest niezgodne z prawem, na tegoż swojego bogatego sąsiada. A ten odpowiada tak, że kamień na kamieniu nie zostaje. Inni się patrzą przerażeni, próbują jakoś reagować, stanąć w obronie tego sąsiada. Mówią, no dobrze, on na ciebie napadł, no ale a on mówi, ja mam pełne prawo się bronić, jak wam się coś nie podoba, to proszę idźcie sobie do sądu. To się mniej więcej sprowadza do takich relacji tam w regionie. A teraz Netanjahu chce na koniec zostać e, tym usprawiedliwionym. To też argumenty, które on przytaczał podczas swojego przemówienia, że i też się pojawiają takie głosy publicystów, że nie było takiego potępienia terroryzmu, kiedy i Hamas napadł na te osiedla izraelskie, że też kiedy Hezbollah ostrzeliwał północ Izraela, też nie było reakcji Narodów Zjednoczonych w takim zakresie, jaki mogła być, ale w momencie, kiedy tylko Izrael zareagował, to od razu się pojawiają, pojawiają głosy, że tu okupanci, że, że zbrodnie wojenne i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, że żadnego też i Trybunału Międzynarodowego Karnego w tej sprawie nie będzie. Netanjahu raczej nie zostanie zatrzymany, choć przecież postanowiono go zatrzymać, zrównano go, jakby nie patrzeć, z Putinem. To tylko będzie kolejnym zarzewiem konfliktu i to już na skalę międzynarodową. Ja nie wątpię, że ten pokój w regionie może się pojawić, ale jeszcze trzeba będzie na to poczekać. Bardzo chciałem pojechać do Izraela, chcieliśmy wyjechać do Izraela, odwiedzić naszych starszych braci w wierze, ale na razie to jest niebezpieczne i niemożliwe. I myślę, że jeszcze przez dobry rok taka sytuacja będzie miała miejsce. Wydawało mi się, że powoli konflikt z Hamasem i ze, tak w strefie Gazy zacznie być wyciszany, zacznie się odbudowa Gazy i będzie szansa na pokój, no ale sami Państwo widzicie, Hezbollah z pomocą Iranu i też i, i Libanu rozpoczął ataki na północny Izrael, a skończyło się to dla nich tragicznie. I podejrzewam, że tak dalej będzie, czyli jeżeli znowu Hezbollah, Iran bądź ktokolwiek rozpocznie jakiś atak, forma rewanżu czy zemsty, to będzie też i odpowiedź Izraela. I tak to będzie dalej trwało. Nie zmieni się nic do zaprzysiężenia nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Ja liczę na to, że będzie to Kamala Harris i upatruję w tym szansę, realną szansę, że Kamala Harris poleci do Izraela, spotka się z Benjaminem Netanjahu, osobiście tam się uda, by porozmawiać z nim. Kto wie, może też, też jako kobieta w krajach muzułmańskich, wiecie Państwo, jak traktuje się tam kobiety, ale tutaj jakby sama jej pozycja prezydentki Stanów Zjednoczonych może zdyscyplinować chociażby ajatollahów w Iranie, którzy z jednej strony będą wyrażali taką swoją pogardę, że oni nie będą tu się układać z kobietą, ale pamiętajmy, że oni się jednak trochę kobiet boją. Tak, oni się obawiają tej siły kobiet, też i kobiety, same kobiety w Iranie, jak wiecie, przecież walczą o swoje, o swoje prawa. Pamiętają jeszcze w tej chwili no już starsze panie czasy lat siedemdziesiątych, kiedy Iranki mogły chodzić z odkrytymi włosami po ulicy, ubierały się jak Europejki, a Iran był krajem pretendującym do bycia właśnie takim prozachodnim. Iranki chcą wolności, tak? Mają do tego pełne prawo. Kamala Harris jako prezydentka Stanów Zjednoczonych myślę, że zachęci właśnie w krajach arabskich kobiety do żądań o przyznanie im większych praw, do zrównania z mężczyznami. I choć nie jest to tematem dzisiejszego materiału, ale myślę, że też wróci temat Afganistanu. Tak przeczuwam, że Kamala Harris nie zostawi tematu kobiet w Afganistanie, nie zostawi tematu talibów i kto wie, co się wydarzy w tej sprawie. Ale do tego tematu myślę, że jeszcze będzie okazja wracać. Państwu dziękuję za uwagę. Chciałem się dzisiaj podzielić z Wami swoimi przemyśleniami a propos tego, co się dzieje w Izraelu i w regionie Bliskiego Wschodu. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym. Zapraszam Państwa do subskrypcji. Było mi wczoraj Państwa też gościć na live'ie. Myślę, że kolejny live zrobimy tak jak poprzednio w czwartek, potem w sobotę. Także serdecznie zapraszam, a my się widzimy dzisiaj o godzinie czternastej zero zero, bo wystarczająco też dzieje się u nas w kraju, a co chwilę wybuchają te czy inne afery. A wczoraj przeczytałem komentarz, dostałem w zasadzie maila, który się chciałem z Państwem podzielić.
Napisała do mnie pewna pani, która uznała, że napisała do mnie tak, że przecież zawsze popierałem, bo obserwuje mnie na Platformie X, że zawsze popierałem przecież wtedy jeszcze opozycję, a teraz już koalicję rządową, a tu się czepiam, czy pana ministra Bodnara, czy innych ministrów. Ja pani odpisałem też, i też to powiem. Rolą niezależnego dziennikarstwa jest patrzenie też władzy na ręce. O tym, że PiS to są przestępcy, to nie ma najmniejszych, nie ma tutaj najmniejszej wątpliwości. Ale ja też patrzę naszej władzy na ręce w ten sposób, że przypominam to, co obiecali wyborcom. Ja nie wymyślam nowych rzeczy, ja tylko przypominam im, co sami obiecali, dokładnie jak chcieli to realizować, czego dzisiaj nie robią. I nie jest to podkładanie nogi panu Bodnarowi, jak ta pani napisała do mnie, a wręcz przeciwnie, to jest wskazanie mu, że nie realizuje tego, co obiecał Donald Tusk i jego szef. Bo pamiętajmy, że szefem pana Bodnara jest Donald Tusk. Pan Bodnar nie jest oderwanym ministrem od rzeczywistości, tylko jest pod, podwładnym premiera Donalda Tuska. I tak jak go powołał na funkcję ministra, tak z tego, z tej funkcji może go odwołać. A umowa ko- koalicyjna to jest umowa koalicyjna i mm, koalicja się nie rozpadnie, ponieważ nikt z tych ludzi e, nie ma ochoty tracić ciepłych stołków. Ale o tym będę mówić w jednym z kolejnych materiałów, e, na czym polega ta koalicja. E, polityczna koalicja e, przy tak zwanym korycie, choć nie tak obfitym jak za czasów PiSu. Widzimy się o czternastej. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.